Według Title Maxa Hello Kitty jest drugą najbardziej dochodową franczyzą na całym świecie, która mocno przebija takie jak Gwiezdne Wojny czy na przykład Harry Potter. Sanrio było jednym z pionierów do licencjonowania treści. Umieszczali Hello Kitty dosłownie wszędzie. Od cukierków po myszki komputerowe. Współpracowali z wielkimi markami jak Nike czy Gucci, a dziś można spotkać Hello Kitty niemalże wszędzie. Zaczynając od meczu baseballowego Los Angeles Dodgers w ramach specjalnego wieczoru z motywem Hello Kitty lub nawet w oficjalnych materiałach rządowych Japonii, które tłumaczą cele kraju związane z neutralnością klimatyczną i redukcją emisji CO2. Hello Kitty naprawdę było i jest fenomenem i od razu po stworzeniu w latach 70. zaczęło odnosić ogromny sukces, chociaż globalna rozpoznawalność przyszła dopiero po jakimś czasie. Po spadku popularności w drugiej połowie lat 80. Sanrio zmieniło strategię. Zaczęło kreować markę nie tylko do dzieci, ale też dla dorosłych. I to właśnie wtedy Hello Kitty stało się międzynarodową twarzą stylu kawaii i w efekcie zostało później pokochane przez różne gwiazdy popu, od Lady Gagi po Bruno Marsa. Potem internet przyspieszył popularyzację Hello Kitty na cały świat i dzięki temu dotarło ono do szerokiego, globalnego grona odbiorców.